Temat, który zaczęliśmy na naszym ostatnim live'ie, czyli kwestię szacunku do Twojego mężczyzny, do Twojego partnera. Jest to temat bardzo ważny w każdym związku. Szacunek to jest podstawa każdej relacji, w szczególności tej partnerskiej. Dlatego dzisiaj podzielę się z Wami pięcioma prostymi krokami, które możecie wykonać każdego dnia, aby Wasz mężczyzna, aby Twój mężczyzna czuł się doceniony i męski. Hej, hej, witajcie o poranku. Lecimy dzisiaj z tematem szacunku do Waszego mężczyzny. I teraz, po pierwsze, pokaż zainteresowanie jego pasjami. Słuchajcie, każdy z nas ma jakieś swoje hobby i zainteresowania i to one sprawiają, że czujemy się szczęśliwi i spełnieni. Czasami zdarza się tak, że nasz partner ma pasje, które do nas, dla nas, tak, są zupełnie obce albo niezrozumiałe. Ważne jest, abyś pokazała mu, że zależy Ci na tym, co jest dla niego ważne. W ten sposób możesz zbudować silną więź i lepiej zrozumieć Twojego ukochanego. Dlatego tak ważne jest, żebyś pytała o jego pasję. Pierwszym krokiem do pokazania zainteresowania jego pasjami jest zapytanie go o nie. Tak, po prostu go o to zapytaj. Może to być proste pytanie w stylu: co Cię interesuje? Albo co lubisz robić w wolnym czasie? Albo jak spędzasz czas beze mnie? Tylko wiecie, ważne jest, żeby to pytanie zadać z taką otwartością i ciekawością w głosie, a nie z wyrzutami czy z poczuciem obowiązku. Twój partner na pewno doceni twoje, twoje zainteresowanie i chęć tego, że chcesz go lepiej poznać. Więc wysłuchaj z zainteresowaniem, kiedy twój partner opowiada ci o swojej pasji. Ważne jest, abyś słuchała go z żywym zainteresowaniem. Nawet jeżeli dana tematyka jest dla ciebie zupełnie obca, staraj się go zrozumieć, bo to sprawi, że twój partner będzie tobą zafascynowany. Więc zadawaj pytania, które pozwolą ci lepiej zrozumieć jego hobby. Pamiętaj, że dla twojego partnera może to być bardzo ważna część jego życia. Dlatego weź udział w jego pasjach. Jeśli to możliwe, spróbuj wziąć udział w tym, co on lubi robić. Może to być wspólne oglądanie meczu czy, czy jego ulubionej drużyny, czy wyjście na koncert jego ulubionego zespołu. A może to będzie wspólne gotowanie, jeżeli twój partner lubi to robić. W ten sposób pokażesz mu, że doceniasz to, co jest dla niego ważne i że chcesz być częścią jego świata. Cześć, cześć, witajcie. Dzisiaj mówimy o szacunku, w jaki sposób możemy okazać szacunek naszemu partnerowi.
E, dobra, więc pokazujemy wsparcie. Pamiętajmy również, żeby pokazywać naszemu, e, partnerowi wsparcie w jego pasjach, w tym, co on lubi, e, robić. Może on potrzebować naszej pomocy na przykład w organizacji jakiegoś wydarzenia związanego z jego hobby, albo może potrzebuje kogoś, kto go po prostu zmotywuje do dalszego działania. Ty jako par-, ty jako jego partnerka możesz być dla niego wsparciem i jego motywacją. To również jest okazywanie mu szacunku. Podsumowując, pierwszy sposób na okazanie szacunku twojemu partnerowi: okazuj zainteresowanie jego pasjami, tym, co on lubi robić. To jest naprawdę klucz do szczęśliwej i harmonijnej reakcji, relacji. <laughs> Dzięki temu twój partner będzie czuł się ważny, będzie czuł się doceniony, a ty będziesz miała żywą okazję poznać go, takiego prawdziwego go i lepiej go zrozumieć. Dlatego nie bój się pytać, e, słuchać go, nie bój się brać udziału w jego pasjach, bo to wszystko sprawi, że twoja relacja z nim będzie jeszcze silniejsza. Cześć, witajcie kochani. Okej, przechodzimy do drugiego sposobu. Słuchajcie, drugi sposób, jak możecie okazać szacunek twojemu, e, waszemu partnerowi, to jest doceniać jego wysiłek. I wiecie, w dzisiejszych czasach, kiedy życie tak szybko biegnie, my naprawdę często zapominamy, jak ważne jest do-, docenienie tego, że druga osoba się stara. Staranie się. Każdy z nas chce, chce się przecież czuć potrzebny, chce się czuć wartościowy, a tak naprawdę jednym z najprostszych sposobów na pokazanie tego, na docenienie tego jest okazanie wdzięczności za to, co on dla nas robi. Dlatego też, gdy twój partner zrobi coś dla ciebie, pokaż mu swoją wdzięczność. Możesz mu powiedzieć nawet zwykłe dziękuję. Tylko wiecie, takie dziękuję z uśmiechem na twarzy, z ciepłem płynącym z oczu. Tak naprawdę to słowo dziękuję wbrew pozorom ma ogromną moc, bo potrafi wywołać uśmiech na twarzy, potrafi poprawić humor, potrafi sprawić, że ta druga o-, osoba czuje się doceniona. Dlatego nie bój się używać tego słowa. Jeżeli nie masz pomysłu, jak inaczej możesz o-, wyrazić słowa wdzięczności, to użyj po prostu zwykłego, magicznego dziękuję. I ważna sprawa teraz, moje drogie, ważne jest, żeby w przypadku mężczyzny, relacji z mężczyzną, używać tego słowa nawet do sytuacji, kiedy wydaje ci się, że on zrobił coś drobnego, coś oczywistego, coś, co się należy dla związku czy dla ciebie. Również te, wtedy warto, żebyś zauważyła jego staranie i zwyczajnie mu podziękowała. To naprawdę przyniesie fajne owoce. Kolejna sprawa. Uściskaj go. Mhm.
Dotykając go, przytulając go, pokazujesz mu w bardzo prosty i łatwo dostępny sposób, okazujesz mu bliskość i wdzięczność i budujesz w nim poczucie szacunku. Nie zapomnij o tym, że mężczyzna potrzebuje czułości i akceptacji, a przytulając swojego partnera tak naprawdę pokazujesz mu, że jest dla ciebie ważny i że cenisz to, co dla ciebie robi. Kolejna sprawa. Możesz przygotować dla niego niespodziankę. I wiesz, to nie musi być coś wielkiego, bo czasami wystarczy coś drobnego, żeby pokazać, że doceniasz jego wysiłek. Ja na przykład tak mam, że ja potrafię wymienić wiele rzeczy, e, które ja mogłabym dostać jako niespodziankę od mojego partnera, ale tak naprawdę sama bardzo często mam problem, żeby wymyśleć, co ja mogę dać mu od siebie. Wiecie, ja mam tutaj ułatwioną sytuację, bo mój mąż bardzo lubi pić, e, ciepłą herbatę, jak się obudzi, <laughs> więc ja po prostu takim drobnym gestem w moim przypadku jest zrobienie mu porannej herbaty. Ale fajnie by było, żebyś znalazła właśnie przynajmniej kilka takich rzeczy, takich drobnych rzeczy, mm, którymi możesz ubogacić dzień twojemu partnerowi, żeby poczuł się doceniony, zauważony, ważny, czyli w jego odczuciu również szanowany. Mm, Co by to mogło być? Mogłoby to by, mogłoby, <laughs> mogłaby to być kolacja na przykład, albo możesz mu kupić bilet na jakiś mecz, albo możesz mu zaproponować wspólny wieczór z jakimś filmem, który on lubi oglądać. Pokaż mu ogólnie, że zależy ci na tym, żeby sprawić mu przyjemność. Em, dobra, podsumowując, tak naprawdę docenianie wysiłku to nie jest tylko kwestia dużych gestów, nie? To także codzienne drobiazgi, jakieś zauważenie, że zrobił coś drobnego typu zakupy, czy nawet wyrzucił śmieci, nawet opuścił, wiecie, deskę, e, w toalecie, tak? Za to też możesz okazać mu wdzięczność. Ale również możesz go pochwalić, em, za to, że sobie świetnie z czymś poradził, albo nawet i za to, że fajnie wygląda w tej koszuli. Te wszystkie elementy sprawią, że twój partner poczuje się potrzebny i wartościowy. Docenianie wysiłku drugiego człowieka to jest tak naprawdę klucz do szczęśliwej relacji, a fajny związek to jest owoc, do którego przecież dążysz, nie? To jest tak naprawdę sposób na to, aby pokazać partnerowi, że jest dla ciebie ważny i że cenisz to, co dla ciebie robi. Dlatego nie zapominaj o tym i staraj się okazywać swoją wdzięczność tak naprawdę każdego dnia, bo mężczyzna właśnie tym się karmi. To właśnie te drobne gesty budują w nim a, najsilniejsze odczucie, że jest szanowany.
Ok, przechodzimy teraz do czegoś trudnego. Szanowanie jego przestrzeni. Szanuj jego przestrzeń. I każdy z nas tak naprawdę potrzebuje czasu dla siebie, żeby pobyć samemu ze sobą, aby odpocząć, aby naładować baterię. E, dlatego szanuj przestrzeń twojego partnera i daj mu czas na to, aby mógł zająć się swoimi własnymi sprawami, bo to sprawi, że on poczuje się uszanowany i doceniony. No dobra, to ładnie brzmi, tylko wiecie, jak to zrobić w praktyce. Um, no właśnie, to jest trudne do zrobienia, szczególnie dla kobiet, które jeszcze mają nieprzepracowany problem zazdrości czy nienakarmienia się relacją z tym partnerem. Ale to, co możesz zrobić, to mm, możesz przyjąć i zastanowić się głęboko nad tym, że każdy z nas jest inny i ma różne potrzeby. Twój partner naprawdę jest inny od ciebie i naprawdę ma inne potrzeby niż ty. Niektórzy ludzie potrzebują więcej czasu na samotność, inni potrzebują mniej. Um, ja na przykład nie potrzebuję odpoczywać jako tako od mojego partnera czy od moich dzieci, ale bardzo potrzebuję pobyć sama ze sobą, żeby zwyczajnie odpocząć od przebodźcowania zwykłym codziennym życiem. Bardzo potrzebuję pobyć sama i gwarantuję Ci, że Twój mężczyzna, nawet jeżeli udawałby, że tego nie potrzebuje, on naprawdę bardzo, bardzo ogromnie tego potrzebuje. A tak, więc ważne jest, żeby akceptować taką potrzebę Twojego partnera i nie oznacza to, że nie możesz spędzać czasu razem z nim, ale musisz dać sobie nawzajem, jemu i sobie, przestrzeń na wasze osobiste sprawy, w których nie ma właśnie tej drugiej osoby. Kolejną sprawą jest komunikacja, więc porozmawiaj ze swoim partnerem o jego potrzebach i o tym, jak możecie razem stworzyć harmonię w waszym związku, taką równowagę właśnie pomiędzy byciem razem a byciem osobno. Może to na przykład oznaczać ustalenie ko- konkretnych dni albo godzin, kiedy każdy z was ma czas tylko dla siebie. My z mężem na przykład nazywamy to wychodne i mamy na lodówce wywieszony kalendarz na, i wiecie, taki godzinowy kalendarz, terminarz na każdy dzień i po prostu na dany tydzień wpisujemy, kiedy ja mam wychodne, i, a on zaznacza, kiedy on ma wychodne. My w taki sposób szanujemy na, naszą potrzebę pobycia osobno. <laughs> No i ważna sprawa też jest taka, że, że każdy z Was musi czuć się przy takim rozwiązaniu i z takim układem komfortowo i nie możecie dopuścić do tego, żeby czuć się zaniedbanymi. Okej, więc szanujmy partnera, przestrzeń, e, szanujmy, akceptujmy jego pasje i zainteresowania. Jeśli twój partner na przykład lubi spędzać czas na grze w piłkę z przyjaciółmi, albo na czytaniu książek, czy na oglądaniu filmów, Ja uważam, że warto mu na to pozwolić. Nie próbuj go zmuszać do rezygnacji z tych aktywności tylko dlatego, że wolisz spędzać z nim czas albo czas z nim inaczej, bo on też potrzebuje własnych zainteresowań, własnych pasji i czasem zrobienia tego, co on chce, a nie tylko tego, co chcesz ty. Mm, tak naprawdę uszanowanie przestrzeni partnera to nie jest tylko dawanie mu czasu na samotność czy wolność od nas, ale też unikanie nadmiernej kontroli. W rzeczywistości, nawet jeśli tego nie czujesz, tak naprawdę nie musisz wiedzieć o każdym jego kroku. Nie musisz też mieć dostępu do wszystkich jego wiadomości czy do mediów społecznościowych. Wiecie, to już jest takie, takie bardzo potoczne sformułowanie, tak, że zaufanie, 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 ale naprawdę zaufanie jest tutaj kluczowe, żeby twój partner czuł się przez ciebie uszanowany. Ok, przechodzimy do czwartego kroku, słuchajcie. Krok czwarty. Mów do twojego partnera z szacunkiem, bo sposób, w jaki się komunikujesz, ma ogromny wpływ na relacje, nie tylko z nim, ale tak naprawdę ze wszystkimi ludźmi. Ale szczególnie do twojego partnera mów z szacunkiem. Unikaj krytyki i unikaj negatywnych ocen. Pokaż mu, że cenisz jego zdanie i że jest dla ciebie ważny. Sposób, w jaki się komunikujesz, ma naprawdę ogromny wpływ na relacje z nim. A w dzisiejszym świecie, gdzie wszyscy są zabiegani, często zapominamy o podstawowych zasadach komunikacji, a jedną z nich jest szacunek. Mówienie do twojego partnera z szacunkiem to podstawa zdrowej i szczęśliwej relacji. A zatem unikaj krytyki, unikaj negatywnych komentarzy. Na przykład zamiast mówić, znowu zostawiłeś brudne naczynia w zlewie. Hmm, to słuchajcie, co możemy powiedzieć? Może napiszcie w komentarzu, co możemy my, kobiety, powiedzieć do partnera, zamiast pretensjonalnego znowu zostawiłeś brudne naczynia w zlewie. Jak macie jakiś pomysł, napiszcie to w komentarzu. A ja Wam powiem, co ja bym powiedziała. Ja na przykład powiedziałabym coś w stylu: denerwują mnie brudne naczynia w zlewie, dlatego bardzo docenię, jeżeli umyjesz te naczynia po jedzeniu. Co o tym myślisz? I zobacz, taka drobna zmiana w zbudowaniu zdania ma ogromne znaczenie. Pokazujesz, zamiast skupiać się na błędach, koncentrujesz się na rozwiązaniach. Kolejny sposób, pokaż swojemu partnerowi, że cenisz jego zdanie. Zamiast podejmować decyzję samodzielnie, zapytaj go o zdanie. Nawet jeżeli ostatecznie zdecydujesz inaczej, to tak naprawdę pokażesz mu, że wzięłaś pod uwagę jego opinię, pokażesz mu, że jest dla ciebie ważny. Jemu też przyjdzie łatwiej uszanować twoją decyzję niezgodną z jego wolą, jeżeli zapytasz go wcześniej o zdanie. Cześć, cześć Martyna, witaj, witajcie wszyscy kochani. Mówimy dzisiaj o szacunku, jesteśmy już pod koniec naszego dzisiejszego spotkania, ale zostańcie, na pewno weźmiecie coś ubogacającego dla siebie.
Ok, kolejna sprawa to słuchanie uważnie. Kiedy twój partner mówi coś, to bardzo ważne jest, abyś mu nie przerywała, nie zaglądała w telefon. I absolutnie nie myśl o tym, co zaraz mu odpowiesz. Skup się tylko na tym, co mówi on, tak technicznie na jego słowach. Pokaż mu, że słuchasz i że zależy ci na tym, co ma do powiedzenia. Po czwarte, mów o swoich uczuciach. Zamiast mówić na przykład jesteś nieodpowiedzialny. No to co inaczej możemy powiedzieć? Możemy na przykład powiedzieć: wiesz kochanie, czuję się niespokojna, kiedy nie wracasz do domu na czas. Co możemy z tym zrobić? Okej, teraz zobacz, że znowu dobranie innych słów pokazuje mu, że go nie oceniasz, ale wyrażasz swoje obawy. Możesz również zamiast ja, e, ale inaczej, zamiast właśnie ty, ty coś tam, możesz powiedzieć ja. Na przykład zamiast mówić zraniłeś mnie, mm, możemy na przykład powiedzieć ja czuję się zraniona. I znowu taka zmiana zdania sprawi, że twój partner poczuje się mniej atakowany i będzie bardziej skłonny do rozmowy i do współpracy. I ogólnie taka rozmowa jest procesem dwustronnym. To nie tylko to, co ty mówisz, ale także to, jak reagujesz na to, co mówi twój partner. To też jest okazywanie mu szacunku, dlatego pokaż mu, że jesteś otwarta na to, co on mówi, że szanujesz to, co on mówi i co on czuje. To naprawdę pomoże wam zbudować silną i szczęśliwą relację. Po piąte, bądź jego wsparciem. Każdy z nas przechodzi trudne chwile i potrzebuje wsparcia od osób bliskich, dlatego bądź wsparciem dla twojego partnera. Pomóż mu w trudnych sytuacjach, bądź przy nim, gdy on tego potrzebuje. To sprawi, że on poczuje się bezpieczny i pewny siebie. Tylko bardzo ważna sprawa, bądź wsparciem dla swojego partnera, pomagaj mu, wspieraj go, ale tylko gdy on jasno powie, że tego potrzebuje i nie w sposób mamusiowy. Okay? Wspieraj go jako, jako partnerka, jako jego towarzyszka, kobieta, ale nie mamusiuj mu. Czyli nie <laughs> wspieraj, ale nie decyduj za niego. Wspieraj, bądź wspieraj, ale nie podpowiadaj, nie pokazuj, nie wskazuj rozwiązania, nie mów mu, co on ma robić. Po prostu najlepiej bądź. To będzie dla niego najlepsze wsparcie. Okej, tak naprawdę wspieranie partnera to nie tylko pomoc w trudnych chwilach, ale to też okazywanie mu miłości, zainteresowania i troski. To jest bycie przy nim, gdy jest smutny, bycie przy nim, gdy jest zestresowany, bycie przy nim, gdy jest zmęczony. To jest słuchanie jego problemów, radzenie, doradzanie mu i motywowanie do działania, ale tylko gdy on tego poprosi, bo jest bardzo cienka granica pomiędzy mamusiowaniem a wsparciem jako partnerka.
Ale również okazujesz mu szacunek, kiedy cieszysz się z jego sukcesów, kiedy dzielisz z nim jakąś radość. Więc zrozumienie potrzeb i emocji twojego partnera jest również okazywaniem mu szacunku. Każdy z nas jest inny i tak naprawdę potrzebuje innego rodzaju wsparcia. Dlatego ważne jest, abyś rozmawiała ze swoim partnerem, pytała go o to, co go martwi, co go cieszy, jak możesz mu ewentualnie w czymś pomóc. To także zrozumienie, że czasami on po prostu potrzebuje spokoju i samotności, a czasami potrzebuje bliskości i rozmowy. Kolejnym ważnym aspektem szacunku jest okazywanie empatii i zrozumienia. I empatia to jest umiejętność wczucia się w sytuację partnera, zrozumienie jego emocji i reakcji, albo przynajmniej akceptowanie, że one takie są. To jest też dawanie mu poczucia, że jesteśmy po jego stronie, gramy w jego drużynie, że go wspieramy i wierzymy w niego. Wspieranie partnera to także okazywanie mu miłości i szacunku. I wspieranie partnera, okazywanie mu szacunku to jest też docenienie go za to, kim jest i za to, co robi. To jest wyrażanie wdzięczności za jego obecność w naszym życiu. To także okazywanie mu czułości i bliskości, które są tak ważne w budowaniu silnej i trwałej relacji. Wspieranie to nie tylko słowa, ale też czyny. Czyli pomoc w codziennych obowiązkach, ale nie wyręczanie go. Towarzyszenie mu w ważnych momentach, bycie obok niego, gdy on tego potrzebuje, ale nie mamusiowanie mu. <laughs> To jest też dawanie mu przestrzeni do samorealizacji i rozwoju, wspieranie jego pasji i marzeń, ale nie na zasadzie dawania mu pozwolenia, approvala na wyjście poza dom czy zrobienie czegoś nie z tobą, tylko naprawdę akceptowanie to, umawianie się na taki czas i z radością żegnanie go, kiedy wychodzi, i z radością powitanie go, kiedy powróci. Wspieranie partnera to też dbanie o siebie i o swoje potrzeby. Tylko wtedy, gdy sami czujemy się dobrze i jesteśmy szczęśliwi, możemy być prawdziwym wsparciem dla naszego partnera. Dlatego ważne jest, aby, abyś dbała o siebie, abyś rozwijała swoje pasje i zadbała o to, abyś to ty czuła się dobrze. Tak naprawdę bycie wsparciem dla partnera to nie jest tylko pomoc w trudnych chwilach, ale także codzienne okazywanie mu miłości, zainteresowania i troski. To jest zrozumienie jego potrzeb, zrozumienie jego emocji, okazywanie mu empatii, szacunku, dawanie mu poczucia bezpieczeństwa, pewności siebie. Uff, to też dbanie o siebie i o swoje własne potrzeby, byś mogła być prawdziwym wsparciem dla niego. Każdy z nas potrzebuje wsparcia, bycie obok kogoś, kto nas wspiera, sprawia, że czujemy się silniejsi i bardziej pewni siebie. A nasz partner, gdy my mu towarzyszymy w taki sposób, staje się bardziej męski. Naprawdę jego energia męska rośnie. Rośnie w nim poczucie decyzyjności i bycia po prostu fajnym facetem.
Drobne gesty, drobne słowa mają ogromny wpływ na samopoczucie i na energię męską, tak jak widzisz. Dlatego pokazuj mu szacunek, e, pokazuj, że dbasz nie tylko o jego dobre samopoczucie, ale o cały wasz związek. Chcę Ci jeszcze powiedzieć, że znacznie łatwiej jest te wszystkie wskazówki wprowadzić, kiedy mm, pozbędziesz się blokad czy strachu, no żeby te wszystkie rzeczy robić, bo Twoje własne poczucie żeńskości i pewności siebie bardzo tu pomoże. Możesz dać od siebie tyle, iloma sama jesteś napełniona. Możesz dać to, czym sama jesteś w sobie napełniona. Dlatego jeżeli chciałabyś się napełnić, tak na dłużej nakarmić swoją żeńską energię, by móc do swojego związku wnieść te elementy, które ubogacą i związek, i ciebie, a skutkiem ubocznym będzie fajny związek i mężczyzna, partner, który czuje się przy tobie męski, potrzebny i ważny i szanowany, w którym on będzie dbał o ciebie i ty będziesz się czuła zaopiekowana, bezpieczna, fascynująca dla niego, pociągająca, to zapraszam cię do odbycia kursu, który rozbudzi w tobie te elementy. Rozbudzi w tobie dokładnie to, czym ty jako kobieta możesz twojego mężczyznę nakarmić, żeby on po prostu dobrze funkcjonował. Trzymiesięczny kurs Polaryzacja w związku to może być coś, co kompletnie zmieni i ciebie, i twoje podejście do związku, tak byś uzyskała w swoim życiu lekkość, radość bycia. Link do tego programu znajdziesz w opisie do tego filmu, a ja Ci dziękuję za dzisiaj, życzę Ci cudownego dnia, trzymaj się ciepło, cześć!